Wrocław z roku na rok staje się coraz bardziej kolorowy. Zmora poprzedniej epoki, czyli szarzyzna, ciągle jednak nie daje o sobie zapomnieć. Do pracy, nie oglądając się na miasto, zabrali się więc artyści i instytucje kultury. Na budynkach malują wielkie murale, a nawet ogłaszają konkursy na takie projekty.
Luka, wrocławskiego rapera, znamy dzięki jego muzyce. Ale niewielu wie, że Luk angażuje się też w akcje społeczne. Teraz chce zmienić wygląd wrocławskich budynków.
Cała Polska jest wymalowana jak jakiś pawiak i, mm, i w tym momencie stwierdziłem, że Jesus, nikt nic z tym nie robi, wszyscy mówimy o tym, bo wiele osób o tym mówi. Pomyślałem sobie, że no fajnie byłoby zabrać głos w tym temacie.
Luk ogłasza więc konkurs na pomalowanie elewacji bloku na Hubach.
No nie mogę podpowiadać, bo nie wiem, czy to powinno być bardziej stonowane, czy może jakoś szaleńczo ubarwione pod kolor drzew, drzew pięknych, które są wkoło. Wybierzemy po prostu rzecz najciekawszą możliwą do zrealizowania.
Co znajdzie się na elewacji, nie wiadomo. Mieszkańcy są jednak zgodni. Mural na pewno będzie bardziej przyjemny dla oka.
Niech będzie pomalowane. Dlaczego ma być wszystko takie szare? Nawet i kolorowo, niech będzie każda klatka inaczej pomalowana, tylko niech to będzie z jakimś takim artystycznym pięknem. No.
Ale raper nie jest pierwszym, który postanowił zmienić w ten sposób wrocławskie budynki. Plastycy ozdobili już bloki na Gaju. Wielkie murale maluje też wrocławskie B W A i zaprasza do współpracy światowej sławy street arterów.
Najważniejsze, by prace te były dedykowane mieszkańcom. Dlatego mieszkańcom, bo wybieraliśmy specjalnie na miejsce realizacji przestrzenie zaniedbane, potrzebujące estetycznych zmian.
Murale zdobią już kilkadziesiąt wrocławskich budynków.
Dzięki temu budynki anonimowe <laughs> stają się bardziej widzialne, atrakcyjne, mieszkańcy bardziej się z nimi związują, utożsamiają.
Pracę na konkurs Luka może zgłaszać każdy. Wygrany zrealizuje swój projekt i będzie mógł cieszyć się, że jego pracę każdego dnia będą oglądać setki mieszkańców.